Oto ciąg dalszy moich ciekawostek. Numer 5. W 1965 roku powstała pierwsza lalka Ken, która została nazwana na cześć brata Ruth Handler Kennetha. Numer 6. Miałam swoje imieniny 9 marca, które były wyznaczane przez firmę Mattel jako symboliczna data moich urodzin. Numer 7. W 1992 roku pojawiła się pierwsza wersja mnie jako Barbie Afroamerykanka. Otrzymałam imię Teresa i stałam się jedną z najpopularniejszych lalek Barbie. Numer 8. W 2009 roku Mattel wprowadził na rynek wersję Barbie z tatuażami, która wywołała kontrowersje i zostałam wycofana ze sprzedaży. Numer 9. W 2010 roku stałam się częścią kolekcji muzealnej i znalazłam się w National Museum of American History, Smithsonian Institution. Numer 10. W 2016 roku Mattel wprowadził mnie pod postacią lalki Barbie o kształcie plus size, aby odzwierciedlić różnorodność ciał w społeczeństwie.